Czy kiedykolwiek odczuwałeś to nieprzyjemne mrowienie, drętwienie lub nawet uporczywy ból w dłoniach i stopach? Może się to wydawać czymś zwyczajnym, czymś, co wielu ludzi uważa za problem bez rozwiązania, ale co byś powiedział, gdybym zdradził ci, że istnieje potężna witamina zdolna odwrócić te objawy i pomóc w regeneracji uszkodzonych nerwów? Tysiące ludzi cierpi w milczeniu, myśląc, że te dolegliwości są jedynie częścią starzenia się lub skutkiem stresu dnia codziennego. Jednak prawda jest taka, że twoje nerwy mogą zostać naprawione, a dziś dowiesz się, jak to zrobić. W tym materiale dowiesz się, co tak naprawdę powoduje neuropatię, jakie są sygnały ostrzegawcze, których nie wolno ignorować oraz, co najważniejsze, co możesz zacząć robić już dziś, aby złagodzić te objawy i przywrócić zdrowie swoim nerwom. Jeśli masz już dość ciągłego bólu i chcesz odzyskać jakość życia, zostań ze mną do końca tego nagrania, ponieważ te informacje mogą zmienić wszystko. Neuropatia najczęściej zaczyna się w subtelny sposób. Niewielki dyskomfort, który z czasem się nasila i zaczyna utrudniać codzienne funkcjonowanie. Uczucie pieczenia w stopach, utrata wrażliwości na dotyk, a nawet trudności z utrzymaniem przedmiotów to wyraźne sygnały, że twoje nerwy wołają o pomoc. Zanim jednak powiem ci, co naprawdę może ci pomóc, ważne jest, aby zrozumieć, co dzieje się wewnątrz twojego organizmu. Wyobraź sobie swoje nerwy jako przewody elektryczne, które przekazują informacje między mózgiem a resztą ciała. Tak samo jak te przewody potrzebują izolacji, aby działały prawidłowo, twoje nerwy również mają warstwę ochronną zwaną mieliną. Gdy ta ochrona ulega uszkodzeniu, czy to z powodu niedoboru witamin, złej postawy, starzenia się lub problemów z kręgosłupem, twoje nerwy stają się odsłonięte i podatne na uszkodzenia. To może prowadzić do bólu, drętwienia, mrowienia, a nawet utraty siły mięśniowej. Teraz, gdy już wiesz, co powoduje neuropatię, ważne jest, aby zrozumieć, że może ona objawiać się na różne sposoby. Niektóre osoby cierpią na tak zwany neuropatię czuciową, która wpływa na wrażliwość i powoduje ostre bóle, pieczenie oraz drętwienie. Inne zmagają się z neuropatią ruchową, która zaburza funkcję mięśni, prowadząc do osłabienia, a w poważniejszych przypadkach nawet do zaniku mięśni. Neuropatia nie zawsze objawia się bólem. W niektórych przypadkach objawy są bardziej subtelne, na przykład utrata równowagi, trudności w rozróżnianiu temperatur lub nawet problemy z chodzeniem. Jeśli rozpoznałeś u siebie którykolwiek z tych objawów, nie martw się.
Istnieją proste zmiany, które możesz wprowadzić do swojego codziennego życia, które, w połączeniu z odpowiednimi witaminami i składnikami odżywczymi, mogą wzmocnić twoje nerwy, a nawet pomóc im się zregenerować. Jednym z głównych czynników przyczyniających się do rozwoju neuropatii jest niedobór niezbędnych witamin. Twój organizm potrzebuje określonych składników odżywczych, aby utrzymać zdrowie nerwów, a ich brak może przyspieszyć uszkodzenia. Witaminy z grupy B są kluczowe dla zdrowia układu nerwowego, a niektóre z nich odgrywają fundamentalną rolę w regeneracji nerwów. Wśród nich szczególnie wyróżniają się witamina B9, kwas foliowy, witamina B6 i witamina B12. Te trzy witaminy to prawdziwe filary w procesie naprawy uszkodzonych nerwów oraz w zapobieganiu neuropatii, lecz niewiele osób zdaje sobie sprawę, jak poważne problemy może wywołać ich niedobór. Witamina B12, na przykład, jest niezbędna do produkcji mieliny, warstwy ochronnej otaczającej nerwy. Bez tej ochrony nerwy stają się bardziej narażone na uszkodzenia. Z kolei witamina B9, kwas foliowy, jest kluczowa w procesie odnowy komórkowej, co jest niezbędne, aby nerwy mogły się regenerować po uszkodzeniach. Natomiast witamina B6 działa bezpośrednio na przekazywanie impulsów nerwowych, zapewniając prawidłowe przesyłanie sygnałów między mózgiem a resztą ciała. Jeśli nie spożywasz regularnie mięsa, ryzyko niedoboru tych witamin znacznie wzrasta. Dzieje się tak, ponieważ witamina B12 występuje głównie w produktach pochodzenia zwierzęcego, takich jak mięso, ryby i jaja. Wegetarianie i weganie są zatem bardziej narażeni na rozwój neuropatii, jeśli nie stosują odpowiedniej suplementacji. Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Nawet jeśli masz zbilansowaną dietę, pewne czynniki mogą utrudnić organizmowi prawidłowe wchłanianie tych witamin. Niewiele osób wie, że nawet pasożyty jelitowe mogą kraść witaminę B12 z organizmu. Te często ciche organizmy mogą przebywać w jelitach przez lata, nie dając typowych objawów, takich jak ból brzucha czy wzdęcia. Tymczasem zużywają one tę niezbędną witaminę, stopniowo osłabiając twój organizm. To oznacza, że możesz rozwijać niedobór witaminy B12, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Innym czynnikiem, który może drastycznie obniżyć poziom witaminy B12, jest długotrwałe stosowanie niektórych leków. Metformina, na przykład, powszechnie stosowana w leczeniu cukrzycy oraz w celu redukcji masy ciała, z czasem może zakłócić wchłanianie witaminy B12.
Choć wiele osób stosuje ten lek bezpiecznie, kluczowe jest, aby pacjenci przyjmujący go regularnie wykonywali badania krwi w celu monitorowania poziomu tej witaminy. Innym popularnym lekiem, który może negatywnie wpłynąć na wchłanianie B12, są inhibitory kwasu żołądkowego, takie jak omeprazol i pantoprazol. Leki te, stosowane w leczeniu zgagi, refluksu oraz zapalenia błony śluzowej żołądka, zmniejszają produkcję kwasu żołądkowego. Choć przynoszą one szybką ulgę w problemach trawiennych, kwas żołądkowy jest niezbędny do prawidłowego wchłaniania witaminy B12. W rezultacie długotrwałe stosowanie tych leków może po cichu wyczerpać zapasy tej kluczowej witaminy. Jeśli regularnie przyjmujesz te leki lub odczuwasz objawy takie jak drętwienie, mrowienie, utrata równowagi lub przewlekłe zmęczenie, zdecydowanie zaleca się wykonanie badania krwi w celu sprawdzenia poziomu witaminy B12. Uzupełnienie niedoboru tej witaminy może być kluczowym krokiem w łagodzeniu objawów neuropatii i przywróceniu zdrowia Twoim nerwom. Ale to nie tylko brak składników odżywczych może zaszkodzić Twoim nerwom. Istnieje jeszcze jeden cichy i niebezpieczny czynnik, który wiele osób ignoruje – nadmierna kompresja nerwów. Długotrwałe siedzenie, zwłaszcza w nieprawidłowej pozycji, może uciskać ważne nerwy, szczególnie w odcinku lędźwiowym i szyjnym. Ten stały nacisk może prowadzić do objawów takich jak drętwienie nóg i stóp, mrowienie w dłoniach, a nawet silny ból. Co więcej, czynności wymagające powtarzających się ruchów, takie jak wielogodzinne pisanie na klawiaturze lub obsługa maszyn, mogą przeciążać określone nerwy, zwiększając ryzyko stanu zapalnego i kompresji. Taki stan jest szczególnie powszechny u osób pracujących długo przy komputerze lub wykonujących powtarzalne ruchy mechaniczne. W poważniejszych przypadkach za tymi objawami może kryć się stan znany jako przepuklina dysku. Gdy dysk międzykręgowy, struktura pełniąca funkcję amortyzatora w Twoim kręgosłupie, ulegnie przesunięciu lub zużyciu, może bezpośrednio uciskać nerwy. Taki ucisk może powodować ból promieniujący do nóg, ramion, a nawet tułowia, a także wywoływać mrowienie i osłabienie mięśni. Jeśli odczuwasz uporczywy ból w dolnej części pleców, drętwienie lub mrowienie, które nasila się podczas siedzenia lub leżenia, warto sprawdzić, czy to właśnie przepuklina dysku nie uciska Twoich nerwów. Dobrą wiadomością jest to, że identyfikując właściwą przyczynę i podejmując odpowiednie kroki, takie jak korekta postawy, regularne rozciąganie i uzupełnianie niezbędnych witamin, możesz złagodzić objawy, a nawet cofnąć już powstałe uszkodzenia. Utrzymywanie odpowiedniego poziomu witamin z grupy B oraz dbanie o zdrową postawę to kluczowe kroki w ochronie swoich nerwów i przywróceniu dobrego samopoczucia.
Pamiętaj, twój organizm zawsze wysyła sygnały, a ich ignorowanie może pogłębić problem. Jeśli odczuwasz mrowienie, ból lub osłabienie, może to być idealny moment, aby podjąć działanie i odzyskać jakość życia. Ciche infekcje również mogą być ukrytym czynnikiem. Niektóre bakterie, takie jak Treponema pallidum, odpowiedzialna za kiłę, mogą pozostawać w organizmie przez lata bez widocznych objawów, powodując postępujące uszkodzenia nerwów. Chociaż kiłę można skutecznie leczyć antybiotykami, wiele osób odkrywa związek tej infekcji z neuropatią dopiero po latach uporczywych objawów. Jeśli zmagasz się z cukrzycą, ważne jest, abyś wiedział, że podwyższony poziom cukru we krwi może uszkadzać drobne naczynia krwionośne odżywiające nerwy, co zaburza ich funkcjonowanie. Dlatego ścisła kontrola poziomu glukozy jest kluczowa w zapobieganiu i łagodzeniu objawów neuropatii cukrzycowej. Ponadto, niektóre leki, gdy są przyjmowane w nadmiarze, również mogą pogorszyć problem. Przykładem jest sama witamina B6, która, choć niezbędna, w zbyt dużych dawkach może uszkadzać nerwy. Z tego powodu niezwykle ważne jest zachowanie równowagi. Teraz, gdy już wiesz, co może powodować neuropatię, porozmawiajmy o tym, jak ją odwrócić i wzmocnić swoje nerwy. Istnieją silne składniki odżywcze, które działają bezpośrednio na regenerację nerwów. Kwas alfa-liponowy, na przykład, to potężny przeciwutleniacz, który chroni nerwy przed uszkodzeniami i pomaga złagodzić objawy. Występuje on w czerwonym mięsie, wątrobie i ciemnozielonych warzywach liściastych, ale często ilość dostarczana z pożywieniem nie jest wystarczająca. Suplementy zawierające od 300 do 600 mg kwasu alfa-liponowego dziennie mogą być niezwykle skuteczne, zwłaszcza u osób cierpiących na neuropatię cukrzycową. Kolejnym potężnym sprzymierzeńcem jest kurkumina, główny aktywny związek zawarty w kurkumie. Dzięki swoim wyjątkowym właściwościom przeciwzapalnym, kurkumina zmniejsza stan zapalny nerwów i może pomóc odwrócić uszkodzenia. Aby zwiększyć jej wchłanianie, warto łączyć ją z pieprzem czarnym lub produktami bogatymi w zdrowe tłuszcze, takimi jak oliwa z oliwek czy awokado. Magnez jest również niezbędny dla zdrowia nerwów i mięśni. Jeśli często odczuwasz skurcze, drętwienie lub mrowienie, możesz cierpieć na niedobór tego minerału. Najlepsze formy magnezu dla układu nerwowego to treonian, jabłczan, malat i cytrynian, cytrynian magnezu. Witaminy z grupy B, szczególnie B12, B6 i B9, są kluczowe w procesie odbudowy uszkodzonych nerwów. Podobnie jak kwasy tłuszczowe omega-3, które występują w rybach takich jak łosoś i sardynki, wspierając regenerację ochronnej warstwy nerwów. Jednak równie ważne jak to, co spożywać, jest zrozumienie, czego należy unikać. Alkohol, na przykład, nasila uszkodzenia nerwów i utrudnia ich regenerację.
Nadmiar cukru i żywności wysoko przetworzonej również potęguje stan zapalny, pogarszając objawy neuropatii. Warto również pamiętać, że neuropatia nie jest wyrokiem nieodwracalnym. Dzięki odpowiednim zmianom w diecie, właściwej suplementacji i kilku korektom w stylu życia możesz złagodzić objawy, chronić swoje nerwy, a nawet cofnąć już istniejące uszkodzenia. Jeśli więc cierpisz na ból, drętwienie lub mrowienie, pamiętaj, że jest nadzieja. Nie ignoruj sygnałów, które wysyła twój organizm. Zacznij już dziś dbać o zdrowie swoich nerwów i zrób pierwszy krok w kierunku odzyskania jakości życia. Ta informacja może odmienić twoje życie, a teraz, gdy już wiesz, co robić, decyzja należy do ciebie.